Witam wszystkich, z tej strony Dariusz od map batymetrycznych. Dzisiaj zupełnie inny film. Chciałbym Wam pokazać, jak przywrócić sobie mapę, jeśli przez przypadek wciśniecie symbol przekreślonego oka. Ok, więc żeby nie przedłużać, Fisherman, nawigator. Zrobimy to na przykładzie jeziora Pluszne. To jest akurat ostatnie moje jezioro, które ściągnąłem. Pluszne Wielkie. I teraz zrobię to, przed czym Was przestrzegam w każdym filmie. Naciskam symbol przekreślonego oka. I teraz, jak widzicie, jezioro mi zniknęło. Nie mam tego jeziora. Więc plik, który wcześniej Wam wysłałem, on jest w pamięci telefonu, ale dobrze ukryty. Więc należy go sobie teraz z powrotem przywrócić. Uwaga, krok pierwszy. Literka M na dole. Trzymam dłużej, żebyście widzieli. Teraz ostatnia zakładka, Layers. I teraz Add New. Go to Home. Importuj map. I teraz trzeba znaleźć. Ja mam tego bardzo dużo. U Was będzie jedno albo dwa jeziora. Ja mam tego bardzo dużo, więc gdzieś tego będziemy szukali na dole. Szukamy Pluszne. U Was będzie od razu to widoczne, a ja tu muszę. Proszę, jest Pluszne Wielkie. Przytrzymam je. I uwaga, pojawiło mi się jako na dole, jako ostatnie na dole. Wciskamy i jak widzicie, jest już jezioro z powrotem. To jest taki najprostszy sposób. Są czasami sytuacje, kiedy nie da się w ten sposób ściągnąć, ale to jest bardzo, bardzo rzadko spotykana sytuacja. Czyli w tej chwili już potraficie sobie bez dzwonienia do mnie samemu przywrócić mapy, jeśli byście przez przypadek wcisnęli przekreślone oko. W razie pytań dzwońcie 660 861 574. Trzymajcie się, cześć.